Oto i ona przybyła do nas prosto z planu swojego nowego programu, który wkrótce Państwo ujrzą. Małgosia Rozenek-Majdan. A program nazywa się prowokująco Pokonaj mnie, jeśli potrafisz. I w konkurencjach rozmaitych z Małgosią zmierzy się kilku facetów.
Tak, z bardzo różnych środowisk. Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć Małgosiu, dobrze cię widzieć.
Dzień dobry.
Was również. W ogóle fajnie jest tutaj wrócić. Muszę powiedzieć, że te zmiany są zdecydowanie na plus.
Wróćmy do tego naszego programu. Będziesz się mierzyła z mężczyznami, podkreślamy to, z różnych środowisk w dyscyplinach sportowych.
Tak. Można powiedzieć, że w dyscyplinach sportowych, ale tak naprawdę w różnych dyscyplinach życiowych również. I ten sport jest tutaj pretekstem do sprawdzenia tych różnic płci, bo bardzo często się mówi, że kobieta jest taką płcią słabszą, a my chcemy udowodnić, że płcie są równe i, i zobaczymy, która z nich jest tak naprawdę słabsza.
A w- jakie to są dyscypliny?
To teraz, no właśnie, uporządkujmy.
Możesz nam mniej więcej, mniej więcej powiedzieć.
To są niezwykle ekstremalne dyscypliny, bo tak naprawdę przyznam się zupełnie szczerze, że moment, w którym decydowałam się <laughs> na ten program, to był taki moment, gdzie byłam w wielkiej euforii i cieszyłam się, że o, widzę, że oglądamy fragmenty.
Aha. Tu się wspinasz.
Tak, to się wspinamy na ściankę.
Tak. I nie patrzę w dół, nie patrzę w dół.
Patrzę trochę jednak.
To jak widać, są naprawdę spore wysokości. To był pierwszy mój raz na skałkach. Wszystko, co robimy, robimy naprawdę. Nic, niczego nie udajemy. Wszystkie przeżycia, przygotowania, to wszystko jest naprawdę w stu procentach.
Czyli weźmy teraz pod lupę tę dyscyplinę, którą pokazaliśmy, wspinaczka skałkowa. Czy tobie ktoś w tej kwestii rzuca wyzwanie? Jakiś facet mówi, Gośka, zmierzymy się na ściance.
Tak.
Czy to ty wybierasz sobie ofiarę i mówisz, mordeczko, będziesz się ze mną wspinać i ci sklepię pupkę?
I ja nie mam wpływu na wybór ani dyscypliny, ani zawodnika. Tak naprawdę dowiaduję się o tym przed każdym wyzwaniem. Po prostu wyświetla mi się w naszej siedzibie głównej, gdzie mm, oglądam ten materiał razem z moimi, z moim kobiecym wsparciem. Mam dwie trenerki, jedną mentalną, drugą od przygotowania fizycznego.
Mhm.
Oglądamy razem film, na którym dowiaduję się, kto i jakie wyzwanie mi rzuca. Mamy cztery tygodnie na przygotowanie i ja, i mój przeciwnik. Bardzo często jest tak, że my robimy to naprawdę po raz pierwszy w życiu. I przez cztery tygodnie bardzo intensywnie przygotowujemy się do ekstremalnych zadań. Nie wiem, czy nie zdradzę za dużo, jeżeli powiem.
Zdradź.
Mogę zdradzić?
Tak, oczywiście.
Tak.
Zdradzę. Słuchajcie, ostatnio.
Byle nie Radzia, bo tutaj nie będziemy mogli tego wesprzeć.
Akurat to nigdy w życiu.
Nie.
<laughs> Radziu, pozdrawiam cię. Miałam tego nie robić, ale jednak.
No, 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 zdradzaj, zdradzaj.
Ale tak wyszło, no.
<laughs> Ale tak wyszło, znowu padło to imię. Jest tutaj jeden z najwyższych hoteli w Warszawie i my jednym z naszych zadań przygotowujących nas do finału, nie finałem, było to, że my musieliśmy z tego, z dachu tego hotelu po jego ścianach po prostu zejść na linach.
O nie, brzmi okrutnie.
Było strasznie.
Małgosiu, to jest codzienny trening w tej chwili z tego, co mu- mówiłaś.
Tak.
Pływanie, siłownia. Jakie jeszcze treningi, żeby no, w każdej tej dyscyplinie się mniej więcej e, sprawdzić?
To jest tak, że przy okazji tego wyzwania, jakim jest program, a który stawia nas naprawdę w ekstremalnych rzeczach i każdy odcinek powoduje, że musimy przygotować się konkretnie do danego zadania. Teraz wróciliśmy z odcinka, który dotyczy również, to zdradzę, lodowego pływania, więc proszę sobie wyobrazić, że jest taki śnieg, taka pogoda, my wchodzimy i pływamy.
Są dziwni ludzie, co coś grzebią w wodzie.
O!
Komuś wpadł zegarek do wody i szukają teraz.
Słuchaj, <laughs> oni tutaj próbowali odgonić taflę lodu, ponieważ lód w wodzie zachowuje się jak szkło i my próbujemy po prostu przejść, a, a te tafle lodowe nas e, trochę raniły wtedy.
Zgubiłem tu telefon.
To jesteś ty?
Ten, no, no właśnie, słuchaj, taki będzie ten program. To jest program, którym nikt mnie nie pozna. Zobacz, ten mężczyzna pływający w piance to nie jestem ja.
Gosia, <laughs> co to jest? Gdzie jest makijaż? Gdzie są włosy? Gdzie jest wszystko?
Słuchaj, ja się tak cieszyłam, że dzisiaj mogę do was przyjść, bo sobie uświadomiłam, że będę pomalowana i uczesana pierwszy raz od jakichś kilku miesięcy, bo ja o tak wyglądam właśnie w tym programie.
Gdzie są z ubranka?
Cały czas jesteś.
Jak kosmonauta, czego się o sobie dowiedziałaś w tym programie?
Czy to są...
Jak zaczęłaś uprawiać te wszystkie nowe dla ciebie dyscypliny?
Że kobieta, której rzuca się wyzwanie, jest zdolna naprawdę do bardzo wielu rzeczy. My o tym wiemy, bo wiemy, że nasze życie nas, kobiet, po prostu przygotowuje do tego, żeby robić pewne ekstremalne rzeczy, takie jak na przykład poród. Przecież jest rzeczą, którą nie wiem, czy wielu facetów byłoby w stanie <laughs> przeżyć.
Nie, od razu ci powiem.
No właśnie i na tej sile takiej, tej dzikości kobiecej w tym programie bazujemy. I ja też chciałam się dowiedzieć o sobie, jak bardzo mogę w trudnych sytuacjach się odnaleźć i tylko jest jedna rzecz, no nie spodziewałam się, że będzie tak trudno.
Czy ci mężczyźni, którzy rzucają ci wyzwanie, to są znani mężczyźni?
Tak.
Sportowcy między innymi też, profesjonalni?
Również.
No to jak się możesz mierzyć z kimś, kto zawodowo albo wiele lat uprawiał jakąś dyscyplinę?
Również. No właśnie,
Masz szansę w ogóle jakąkolwiek wtedy?
wiesz, ta naiwność i arogancja to coś, co mam w sobie, co jest <laughs> taką cechą napędową mnie, ona bardzo się przydaje, bo jeżeli nie wiesz, że coś jest niemożliwe, to po prostu myślisz, że jesteś w stanie to zrobić.
Aha.
I ja właśnie
Czyli z cyklu nie umiem, ale się nauczę.
z cyklu nawet nie wiem, że nie umiem, e, idę w to i ahoj przygodo. A później się nagle dowiaduję w połowie przygotowań, że porwałam się na coś, co jest ekstremalnie trudne i wtedy zaczynają się schody i wtedy zaczynają się te wszystkie dramaty, których będzie bardzo wiele w tym odcinku i na pewno bardzo daleki ten program będzie od mojego, mam wrażenie, dotychczasowego wizerunku.
Co to jest?
Możemy na razie, nie widzieliśmy programu, ale po tym, co dziś widzimy w studiu, możemy stwierdzić, że przygotowania ci służą. Absolutnie <laughs> doskonale jesteś w formie.
Dziękuję.
I tak trzymaj. I skopim tyłki.
Staram się bardzo, nie mogę powiedzieć jak bardzo, jesteśmy w połowie zdjęć, ale nie, nie będzie to takie proste niestety.
Kiedy ten program na antenie?
Wiosną, nie znamy jeszcze konkretnej daty, pracujemy nad jej ustaleniem. To jest też taka walka na e, żywym organizmie, bo po prostu bardzo wiele się dzieje. Najlepszy przykład, nawet teraz, we wtorek mieliśmy mieć zdjęcia, nie możemy ich zrobić w takiej formie, w jakiej chcieliśmy, bo ponieważ e, lód się zamraża na wodzie i po prostu akwen, w którym mieliśmy to robić, jest niedostępny, więc
Małgosia, nie będzie rzęs?
w ogóle nie będzie rzęs, nie będzie make-upu. Słuchaj, jest taka scena, jak ja wychodzę, minus osiemnaście, jezioro, ja w tym jeziorze pływam. Zamroziło mi aparat mowy i nie jestem w stanie mówić. Trochę mów...
Ty? <laughs> Nie wierzę.
I właśnie wtedy reżyser najwięcej chce ze mną rozmawiać, a ja czuję, że mówiąc leci mi ślina, <laughs> bo nie jestem w stanie w ogóle, wiesz, zapanować nad tym wszystkim. To będzie taki program.
Ekstremalny program.
Bardzo.
Chcę zobaczyć ten program. Gosię bez rzęs, której leci ślina, to <laughs> najbardziej chcę zobaczyć.
Marzenie, marzenie w zimnej wodzie.
Tak.